Siema, z tej strony Kevin, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj zagramy sobie w Five Nights at Freddy's. Także lecimy od razu z buta. No. Jak widzicie, ja już sobie tutaj trochę grałem, bo jak sami widzicie, mam tutaj Continue Night three, noc trzecia. Ale my se może kliknijmy nowa gra. Freddy Fazbear's Pizza. Dobra. Noc pierwsza.
Twelve o'clock midnight.
Dobra. Hello, hello. To się tutaj nie odzywam, bo jakby słucham tutaj Phone Guy'a.
Characters do tend to wander a bit.
Good night, okej. Jest dopiero druga A M. Także no. Ogólnie to mam w planach dzisiaj ukończyć dwie noce, czyli noc pierwszą i noc drugą. Szczerze nie chcę aż tak dużo przesiadywać na kamerach. No. Ale coś trzeba tutaj sprawdzać, nie?
Seven hours later.
O, backstage stoi. O. Miałem wrażenie, jakby Foxy ro, ro, robił down, down, down.
O.
Six and a half hours later.
O. Okej, Chica stoi już w holu. Jest czwarta. Kto przyjdzie pierwszy?
Three hours later.
Wiedziałem, że przyjdzie.
A few moments later.
O, jest. Hmm.
Day two.
Uwielbiam ten ambient, nie? Ale kurde, szczerze, szkoda, że w tym FNAFie nie działa na przykład, że pod A D zamykam drzwi, a pod S mam na przykład monitor. No nie no, tutaj niestety musimy się wykazać zręcznością myszki.
Okej. O, poszedł w końcu. Really? Boniacz! Może jakoś cię będę zerkał na kamery. Nie otworzę tych kamer. Pierdziel się. Nie otworzę. Nie otworzę tych kamer. Nie otworzę kamer. Nie zrobię tego. Zostało trzydzieści procent baterii i ja chcę to ukończyć. A może sobie będę tak siedzieć po prostu w biurze? Ja się nie spodziewałem, że on mi tak nagle po prostu przyszedł. Te drzwi po prawej mi jeszcze działają. Ale to nawet światła nie mogę zapalić. Jest piąta A M, dajcie mi już tą szóstą. Pierdziel się. Pierdziel się, Bonnie. Nie otworzę kamer. Nie zrobię tego. dwadzieścia dwa procent. Nie, ja nie, ja nie, ja nie otwieram kamer. Teraz będę tylko spoglądał tutaj. Teraz będę tylko patrzeć tutaj, czy Chica mi przyszła. No i proszę bardzo. I co, frajerze, nie ma. Szósta A M. No trzecia noc, ale to już może zostawmy sobie na następny odcinek, okej? Także to by było na tyle raczej dzisiaj. Ja mam nadzieję, że się wam spodobało. Także do zobaczenia. I cześć.